Rachel ożywiciela Egiptu nosiła, nam Zbawiciela świata Maryja powiła.
Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja.
A zmaza pierworodna nigdy nie powstała w Tobie.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz, nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia Twego, a uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, jakoś Panno porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i z Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy jedyny Bóg na wieki wieków.
Amen.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Hamburg, 26 luty
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
2022.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Pielgrzymujemy do Tulec razem z księdzem Michałem Woźnickim.
Amen.
Przybądź nam miłościwy.